Witajcie! Dzisiejszy dzień skłania do refleksji i zadumy. W Dniu Wszystkich Świętych cmentarz parafii świętej Marii Magdaleny w Biłgoraju rozświetlił się tysiącami świateł, tworząc niezwykły widok, który z lotu ptaka nabiera jeszcze głębszego znaczenia. Z góry widać morze zniczy, spokojnie migoczących w jesiennym półmroku. To niezwykły obraz pamięci, miłości i wdzięczności wobec tych, których już z nami nie ma. Każdy płomień to symbol, ciche wspomnienie i dowód, że wciąż o nich pamiętamy. W tej scenerii pośród jesiennych drzew i spokoju wieczoru Biłgoraj zdaje się na chwilę zatrzymać. Ten film to nie tylko ujęcia z drona, ale także chwila zatrzymania się w codziennym pośpiechu. Czas, by spojrzeć z dystansu i pomyśleć o tych, którzy pozostali w naszych sercach. Ujęcia z lotu ptaka pozwalają dostrzec coś więcej niż tylko światła. Pokazują, jak pamięć i tradycja łączą ludzi ponad pokoleniami, tworząc wspólnotę, której siłę czuć właśnie w takich chwilach. Napiszcie w komentarzu, jak wspominacie swoich bliskich w tym dniu i jakie emocje towarzyszą wam, gdy patrzycie na morze świateł rozświetlające cmentarz w Biłgoraju.